Poczekalnia. Byłem wczoraj w szpitalu na badaniu krwi. Nie lubię igieł, ale musiałem to zrobić, bo lekarz kazał. Przyszedłem punktualnie o dziesiątej i udałem się do poczekalni, gdzie siedziało kilka innych pacjentów. Niektórzy czytali gazety, inni patrzyli w telewizor, a jeszcze inni po prostu siedzieli i czekali. Atmosfera była ponura i napięta. Po chwili do poczekalni wszedł mężczyzna w białym fartuchu. Był wysoki i chudy, miał siwe włosy i okulary. Wyglądał na lekarza lub pielęgniarza. Popatrzył na nas i uśmiechnął się. Dzień dobry, państwu, powiedział. Jestem doktor Nowak i będę pobierał państwu krew. Proszę podążać za mną. Wstałem z krzesła i podszedłem do niego. Nie miałem ochoty na rozmowę, więc tylko skinąłem głową. Mężczyzna poprowadził mnie korytarzem do małego pokoju, w którym stało łóżko, stolik i szafka z przyborami medycznymi. Na ścianie wisiał plakat z napisem „Krew to życie”. Proszę się położyć, powiedział mężczyzna i zamknął za mną drzwi. Położyłem się na łóżku i podwinąłem rękaw koszuli. Mężczyzna założył mi opaskę na ramię i wziął strzykawkę z igłą. To może trochę boleć, ostrzegł. Wbił mi igłę w żyłę i zaczął pobierać krew. Czułem ukłucie i gorąco w ręce. Patrzyłem na czerwoną ciecz, która płynęła do probówki. Ile pan pobiera? Zapytałem. Tyle, ile trzeba, odpowiedział mężczyzna. A ile to jest? Nie martw się, nie zabraknie ci, zaśmiał się. Jego śmiech był dziwny i nieprzyjemny. Zrobiło mi się słabo. Czy to normalne? Spytałem. Co? Że tak długo to trwa. To zależy od osoby, powiedział mężczyzna. Niektórzy mają więcej krwi, inni mniej. A pan jak długo robi to już? Od dawna, odpowiedział. Jestem specjalistą od krwi. Od krwi? Tak, od krwi. Lubię krew. Jest cenna i piękna. Ma w sobie tyle tajemnic i możliwości. O czym pan mówi? O tym, że krew to życie, powiedział mężczyzna i spojrzał na mnie swoimi szarymi oczami. A ja lubię życie. Wtedy zrozumiałem, że coś jest nie tak. Mężczyzna nie był lekarzem ani pielęgniarzem. Był szaleńcem, który porywał ludzi ze szpitala i zabierał im krew. Może nawet zabijał ich potem. Próbowałem się zerwać z łóżka, ale byłem zbyt słaby. Mężczyzna złapał mnie za rękę i przytrzymał. Spokojnie.
Spokojnie, uspokajał mnie. Już prawie skończyłem. Jeszcze tylko trochę. Patrzyłem na probówkę, która była prawie pełna mojej krwi. Czułem się coraz gorzej. Widziałem, jak wszystko się kręci i ciemnieje. Proszę, proszę, nie, szepnąłem. Mężczyzna uśmiechnął się i powiedział. Nie bój się. To nie koniec. To dopiero początek. I wtedy straciłem przytomność.